Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Spodziewałem się tego i można powiedzieć, że no pięknie, zawsze uważałem, że to, co się działo w latach czterdziestych, przynajmniej wtedy, no mówię oczywiście drugiej połowie, sojusz, no wtedy intelektualistów z lumpami, w tej chwili jest sojuszem tych, których wypromowała,
A dlaczego mam być cicho? Bo ja nie rozumiem tego. Nie, proszę pana, chciałbym przejść. Ja bym chciał przejść, panie ministrze, i nie rozumiem tego, dlaczego pan prezes ma nie zapłacić
wypromowała P R L.
Ale to mówi pan o lumpach?
mandatu, jak czterdzieści milionów Polaków.
Lumpami, tak.
Nie rozumiem tego.
To lumpy panu uchyliły immunitet?
Ale oczywiście wy możecie mieć inne zdanie, bo zawsze macie te inne zdanie.
To ludzie, którzy popierają lumpów, bo ten człowiek, który to robił i który został w pewnym momencie w końcu, e, powiedzmy sobie, e, ukarany za to, no, bardzo łagodnie, jeszcze go cięższe kary spotkają, e, no to niewątpliwie jest lump, ale być może także człowiek, który reprezentuje siły zewnętrzne, bo to jest propaganda putinowska.
Ale teraz będzie pan mógł dowieść swoich racji przed sądem.
No, niech pani nie żartuje, jak, jak wrócimy do władzy, wtedy będą porządne sądy i wtedy będzie można to zrobić, a w tej chwili te sądy to, proszę wybaczyć, ale to nie są sądy.